Witam, Piotr z tej strony, analiza tygodniowa dla funta dolara. Ok, miesięczna sytuacja jest taka, że, mm, że walczymy z tym poziomem tutaj Bollinger Middle Band i teraz jest pytanie tylko, czy rynek będzie chciał się cofnąć i wrócić, czy rynek pójdzie, pójdzie w dół. Więc to jest sytuacja na, na miesięcznym. Jeżeli pójdzie w dół, to mamy bardzo wyraźne e, Evening Star, czyli gwiazdę wieczorną, tak? Klasyczną, tak jak w książce. A jeżeli wróci w górę, czego bym się spodziewał bardziej jednak, gdyż rynek nie zapomina takiego przebicia Bollinger Middle Band na miesięcznym i przebicie linii e, oporu tutaj przez tą świecę wrześniową, ale to tego nigdy nie wiemy na początku, e, tego nigdy nie wiemy, co będzie, co będzie w przyszłości, możemy tylko przewidywać. A, tak, tu mamy, tu mamy wyższy a, kolejny, kolejny szczyt na, na M A C D, co prawda nie taki wyraźny. No i ostatnia świeca tygodniowa jest świecą z, może to jest hammer, tak, w tym, w tym obszarze, tak. Co prawda nie wiem tutaj się z czego tak naprawdę odbić, ale, ale może to być hammer i, i może ten rynek tutaj w końcu na tym, na tym poziomie sześćdziesiąt jeden i osiem odreagować i pójść, i pójść w górę, tak, więc to jest jeden ze scenariuszy, który, który cały czas nie wykluczam. Również sytuacja na dziennym. Tak, nawet tutaj zaznaczyłem już linię oporu na, na R S I w ten sposób i czekam na przebicie tej linii oporu. Tak, i też jest sytuacja jak na eurodolarze. Widzicie, że rynek na miesięcznym nie jest, nie jest klarowny, nie jest wyjaśniony, stąd ta pozycja na krótka na dziennym teraz nie jest taka łatwa do zagrania, tak? Ona nie, ona nie jest taka, tak, ona tak łatwo nie pójdzie w te, a, a ten system jest, jeżeli już pozycja na nim, na nim uruchomiona, to dosyć mocno i szybko idzie, że tak powiem, do tego poziomu sto sześćdziesiąt jeden i osiem, dosyć łatwo. Co prawda jesteśmy na dziennym wykresie, więc to też jest troszeczkę inna, inna, inny interwał czasowy, trochę więcej czasu potrzeba, by to się wszystko zagrało, ale, ale niemniej jednak ta sytuacja na, na, na dziennym i na tygodniowym powoduje, że rynek nie ma takiej siły do spadania w dół na chwilę obecną. Tak, więc teraz jest tylko pytanie, co się wydarzy. Widać, że o, o, na cztery godziny też miałem e, linię e, oporu na R S I, i która została już przebita. Tak, ona została już przebita i myślę, że ten rynek będzie chciał powracać długie, w długie, w trend, w trend wzrostowy. Tak, więc to jest chyba ten cały retesting tego, tego ruchu tutaj w górę już został, że tak powiem, wykonany. Można sobie tutaj przesunąć tą linię, tą linię oporu w taki sposób.
Mamy, mamy nową linię oporu w tym momencie. Tak, to zawsze trzeba dostosować tę linię oporu, tak, jeżeli Wam rynek w jakiś sposób nie zawsze reaguje na tą pierwszą linię oporu, którą macie zaznaczoną, to musicie ją po prostu dostosować, zmienić troszeczkę, tak, po nowych szczytach ją zaznaczyć. Ok, jesteśmy w takim, w takim miejscu, więc teraz czekamy. To może być traktowane jako A, B, C, tak, czyli ruch korekcyjny, jakiś ruch korekcyjny. Tak, więc teraz mogłoby być ruch w górę i trzeba pilnować się i szukać sygnałów mówiących, świadczących o tym, że rynek będzie chciał pójść, pójść do góry. Więc zostały nam tak naprawdę dwa tygodnie do końca, do końca miesiąca, więc to by teraz już był taki czas na, na odreagowanie tej sytuacji na miesięcznym. Dobrze, tutaj mamy divergence. Myślę, że o nim już chyba mówiłem w ostatnim wideo, nie pamiętam, musimy sprawdzać. Czyli, czyli macie kolejny dołek na, na wykresie instrumentu, a M A C D utworzyło higher low, tak? Czyli porównacie te poziomy tutaj. Ja może teraz zaznaczę lepiej dla osób, które, które pierwszy raz to a, studiują ze mną. Tak, na cztery godziny taką elipsą wam to zaznaczę. To jest obszar jeden. Tutaj. O, trzeba się teraz chodzić troszeczkę. O, tak. Tu jest jeden obszar. Zdradzę wam sztuczkę. Control. Kon-, zaznaczacie ten, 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 ten rysunek, ten graf. I jak klikniecie z kontrolem ponownie na to, to a, zrobi wam się kopia tego. Tak, czyli, czyli utworzykowi musi tego jeszcze raz otwierać. Tak, tu jest drugi obszar. Tu jeden obszar, drugi obszar, tak, a M A C D jest w tym obszarze, tak, i było tutaj, tak, czyli dołek i tak zwany higher low, czyli wyższy dołek, tak, a rynek był tutaj, poziom i tutaj jest, tak, czyli mamy, mamy widoczną, e, widoczną divergence, tak. To jest sygnał, wczesny sygnał na, na odwrócenie, odwrócenie, odwrócenie trendu. Tak, długie cienie świadczą o tym również, tutaj macie formację objęcia, tak, tu był, tu był młotek, hammer, tak, tu jest jakiś doji, tu jakiś hammer, tu też jest jakaś próba wejścia w, w górę. Ok, tutaj, tak jak powiedziałem przed chwilą, te świece świadczą o tym, o, o, o zmianie, o zmianie trendu. Tu znowu jakaś długa, długa doji, tak, tutaj też widzicie, że rynek co prawda spadł, ale to nie był w stanie niżej spadać, więc, więc jakieś tam sygnały się już pierwsze pokazują, więc teraz tylko, tylko upatrzyć, że tak powiem, a, a, dobry moment i, i o, chyba jeszcze Teoretycznie no, można byłoby zrobić taką sytuację, że jeżeli rynek gdzieś tutaj jeszcze spadnie, to wziąć długą pozycję, tak, i wtedy zagrać, zagrać w ten sposób gdzieś tutaj, tak. Przełamanie tego nastąpiło, przełamanie na której świecy? Tutaj nastąpiło, na tej świecy nastąpiło przełamanie tej linii oporu, więc teoretycznie można było tutaj w ten sposób, plus jeszcze jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć pipsów na, na filtr, na stop lossie i mm, więc, więc można próbować znaleźć tutaj jakąś lepszą, lepszą, lepsze miejsce na wejście. Tak, na dziennym, na dziennym, na dziennym jesteśmy poniżej, poniżej. Hmm. Najprawdopodobniej zrobię taką sytuację. Zaczekam, aż rynek przebije mi ten, tą linię oporu i dopiero wtedy wrócę do czterogodzinnej, tak? I wtedy będę szukał na czterogodzinnym, na czterogodzinnym pozycji do wejścia. Tak? Ok, pozdrawiam, dzięki.